Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Kom, jestem radcą prawnym. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Prawo na co dzień. Gościem moim i jednocześnie współautorką tego, tej audycji jest pani adwokat Katarzyna Wróbel-Koczułap.
Dzień dobry Państwu.
Tematem dzisiejszej audycji jest taka konstrukcja prawna o nazwie separacja. Tak. No, ustawodawca coś takiego wymyślił. Mamy do czynienia z czymś, co może, to nie jest rozwodem i nie kończy małżeństwa, ale prawie, prawie kończy.
Znaczy, no, większość z Państwa podejrzewam, że wie, że coś takiego jest, ale tak naprawdę czym to się różni od rozwodu, to już <laughs> niekoniecznie. No i w dzisiejszym odcinku postaramy się Państwu te różnice pokazać yy, i przybliżyć tak naprawdę, na czym ta instytucja polega, kiedy ją można zastosować, yy, czy jest, yy, czy jest warto zastosować, to już będą Państwo musieli yy, ocenić sami.
No, najkrócej mówiąc, mamy na początek jedno sformułowanie, które dla prawników zajmujących się prawem rodzinnym, no i dla sędziów wiele mówi. Czyli w przypadku rozwodu musimy mieć rozkład pożycia małżeńskiego trwały i zupełny, a w przypadku separacji, no nie, tylko trwały, tylko zupełny, zupełny, no widzisz, no, tego
I zupełny. Tylko zupełny. Tylko zupełny. Tylko zupełny. Nie mamy tutaj przy separacji do czynienia z jeszcze, jeszcze z przesłanką trwałości.
trwałości. No, jak widać, młodsze pokolenie wie lepiej. W każdym razie nie ma tego i, prawda?
Tak.
I tego, i tego. Małżonkowie przestali faktycznie realizować zapis biblijny, czyli wspólnoty stołu, czyli wspólnego gospodarstwa i łoża. Natomiast no, nie doszli do wspólnego albo jednostronnego pomysłu, że tak małżeństwo się już całkowicie zakończyło i powrotu nie ma.
To znaczy tutaj, tutaj e, oprócz tego wspólnego stołu i wspólnego łoża, e, czyli tej e, więzi fizycznej i więzi gospodarczej, mówimy jeszcze w przypadku czy rozwodu, czy separacji, jeszcze o tej więzi emocjonalnej.
Mają, nadzie- mają nadzieję.
Czyli sąd e, i w rozwodzie, i w separacji, to jest to podobieństwo, bada rozkład tych e, trzech e, więzi.
Elementów, tak.
Tak, dokładnie tak. E, I tak Może, może podam jakiś pierwszy z brzegu przykład, żeby Państwu łatwiej było zrozumieć, na czym polega ta, ta instytucja i kiedy można o nią wnioskować. No to dajmy na to, mamy małżeństwo, panią Martę i pana Andrzeja, którzy są, którzy są małżeństwem, no dajmy na to od dwa tysiące dziewiątego roku. Mają dwoje dzieci, trzyletnie i ośmioletnie. I na, pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku pan Andrzej zmienił pracę, na skutek której zaczął coraz mniej czasu spędzać w domu, coraz bardziej małżonkowie się od siebie oddalili. No i po roku takiego, a nie innego życia, oczywiście pojawiły się inne problemy w małżeństwie z tym związane, ale bezpośrednio w sumie z tym, tym spowodowane. Pani małżonka wniosła pozew o rozwód. W odpowiedzi na ten pozew pan Andrzej stwierdził, że,
Czy na rozwód to się nie zgadza?
że tutaj akurat zgoda, powiedzmy, że niewiele ma, w, tak, dokładnie tak, niewiele ma tutaj do, do rzeczy, ale pan Andrzej zawnioskował o to, że wprawdzie rozkład pożycia jest, czy on jest zupełny, to się okaże w toku postępowania, ale na pewno nie jest trwały z uwagi na to, ile to trwa.
Wnosi, tak?
I jeżeli w ogóle sąd miałby tutaj orzekać o czymś, no to raczej o separacji niż o rozwodzie. Tak, i cóż tutaj tak naprawdę ten nasz sąd orzeka? Jeżeli mamy taką sytuację, bo separację w ogóle, co jest, co jest dość ciekawe, można orzec w dwóch trybach. Jeżeli nie ma dzieci i małżonkowie są zgodni, to sąd orzeka w trybie nieprocesowym i wtedy wydaje postanowienie. Nie orzeka wtedy o winie, o całej, o całej reszcie, tylko, tylko tutaj, tutaj tak, że, że mamy separację.
Stwierdza, że bo mamy separację.
Natomiast jeżeli, jeżeli są małoletnie dzieci, no to wtedy jest, jest normalnie proces, bo żeby...
No tak jak w rozwodzie.
Tak, tak, bo tutaj, aby sąd w ogóle mógł o separacji orzec, to są badane dwie przesłanki. Po pierwsze, nie może ucierpieć na tym dobro wspólnych małoletnich dzieci stron, a po drugie, nie może to być sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. No to tutaj dobro małoletnich wspólnych dzieci to mniej więcej wiadomo, o co chodzi, tak, a o co chodzi z tymi zasadami współżycia społecznego, no tutaj znowu się posłużę przykładem. Na przykład mamy sobie małżeństwo, dajmy na to pana Jacka i pani Ewy, i małżeństwo ma małe dziecko, dwuletnie. Po pojawieniu się dziecka między małżonkami zaczęło się psuć, zaczęło się psuć dość mocno. Po roku od urodzenia dziecka pani Ewa uległa wypadkowi samochodowemu, na skutek którego ma bardzo duże problemy z poruszaniem się. W tym momencie pan Jacek wniósł o orzeczenie separacji.
E, I sąd tutaj w tym przypadku może stwierdzić, że tu akurat w tym konkretnym przypadku mamy do czynienia z, z naruszeniem zasad współżycia społecznego, bo po pierwsze mamy małe dziecko, które wymaga, e, wymaga opieki, tak, obojga rodziców, e, nakładów finansowych jak najbardziej, ale z drugiej strony mamy też stan zdrowia pani Ewy, która sama wymaga pomocy po tym, po tym wypadku.
Obojga rodziców i pieniędzy.
Jest stan, jej stan zdrowia jest taki, a nie inny.
No i, i małżonek jest, jest niezbędny.
Dokładnie tak, więc tutaj sąd może...
Jego pomoc, która była przyrzeczona w akcie ślubu.
Tak, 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 dokładnie tak, więc tutaj ten sąd może...
I w chorobie, i do śmierci cię nie opuszczę.
Tak, dokładnie tak, więc tutaj to, to powództwo o ustalenie, o orzeczenie separacji może zostać oddalone właśnie z uwagi na te zasady współżycia społecznego, bo jeżeli chodzi w ogóle o to, o czym sąd orzeka w tym postępowaniu separacyjnym, to generalnie sam wyrok wygląda bardzo podobnie do wyroku rozwodowego.
No i musi mieć te same elementy i sąd bada to samo.
Tak, czyli, tak, czyli bada winę w rozkładzie pożycia, tak samo jak w rozwodzie, czyli czym bez orzekania o winie, jeżeli małżonkowie zgodnie o to wnoszą, czy z winy jednej ze strony, czy z winy obu stron. Bo tutaj też, o czym niewielu z Państwa wie, sąd nie bada ani w rozwodzie, ani w separacji winy mniejszej czy większej.
Stopnia winy. Stopnia winy.
Czyli na przykład jeżeli uzna, że powiedzmy żona jest winna w osiemdziesięciu procentach temu rozkładowi pożycia, a mąż w dwudziestu procentach, albo na odwrót, czy w jakimkolwiek innym rozkładzie procentowym na przykład, to nie orzeknie winy wyłącznej jednej czy drugiej strony.
Albo na odwrót.
Jeżeli druga strona w jakimkolwiek stopniu przyczyniła się do rozkładu, wówczas mamy winę obu stron.
A tak jest prawie we wszystkich przypadkach.
Różnie bywa, ale, ale no zdarza się.
Najczęściej.
Co dalej? No sąd orzeknie też w kwestiach dotyczących dzieci, czyli orzeknie o alimentach, o kontaktach, jeżeli strony wnoszą o te kontakty, orzeknie o miejscu zamieszkania dziecka, orzeknie o władzy rodzicielskiej. Jeżeli jest potrzeba, tak, jeżeli jest takie roszczenie, to jak najbardziej.
No i czasami o alimentach na współmałżonka.
Plus jeszcze sąd orzeknie, jeżeli jest taka potrzeba, o sposobie korzystania ze wspólnego mieszkania, ewentualnie jeżeli nie spowoduje to zwłoki, czyli w tym przypadku, jeżeli mamy zgodny wniosek i nie ma sporu, sąd może orzec o podziale majątku wspólnego, bo jak już Państwo wiecie z naszych poprzednich audycji, przy orzeczeniu separacji powstaje pomiędzy stronami rozdzielność majątkowa.
No, w związku z powyższym ten majątek należy podzielić i jeżeli małżonkowie zgodnie występują o separację i z uwagi na dobro dzieci mamy to jednak proces, prawda? I zgodnie mówią, no nasz majątek wspólny z chwilą orzeczenia separacji się kończy, więc zgodnie dzielimy to, co mamy wspólnego, tak, tak i tak, no to w tym momencie sąd nie ma problemu, żeby powiedzieć, przychylić się do zgodnego wniosku małżonków i jak ja mówię tak bardzo kolokwialnie, przybić czerwoną pieczątkę z orzełkiem, tak?
Mhm.
Wszystko jest załatwione.
A jakie skutki są, panie mecenasie, tej separacji poza tą rozdzielnością majątkową?
No, to znowu Zależy. <laughs> To zależy, prawda? Znaczy, no tak, najkrócej mówiąc, małżeństwo trwa. Co niewątpliwie oznacza, że żaden ze współmałżonków nie może ponownie zawrzeć związku małżeńskiego.
Zawrzeć związku małżeńskiego. I tu jest pierwsza różnica co do rozwodu, bo po rozwodzie, po uprawomocnieniu wyroku rozwodowego można.
Jesteśmy całkowicie wolni i sobie możemy znaleźć sobie drugiego małżonka, albo już za drzwiami, albo za drzwiami ten małżonek, kandydat na małżonka, zdarza się, że czeka.
Partnera.
Prawda? No ale zakładam, że w przypadku separacji takiej sytuacji w ogóle nie ma. Opieka nad dziećmi to została ustalona w orzeczeniu. Mamy tą kwestię alimentacyjną. To znaczy, jeżeli jeden ze współmałżonków zostaje w gorszej sytuacji materialnej i ma orzeczone alimenty, a drugi współmałżonek, ciągle współmałżonek, z jakichś powodów ni stąd, ni zowąd odejdzie, to ten małżonek, na rzecz którego ma orzecz- są orzeczone alimenty, może dostać rentę po zmarłym.
Tak, bo tutaj o co, o co chodzi? Jest orzecznictwo dość kontrowersyjne Sądu Najwyższego, które mówi o tym, że jeżeli małżonkowie byli w separacji i ten małżonek jeden zmarł, to drugi, to drugi może się właśnie starać po nim o rentę rodzinną, jeżeli były orzeczone alimenty.
I nie było alimentów o rentę, jak były alimenty.
Jeżeli była separacja, ale małżonkowie nie, nie byli tutaj zobowiązani do tej alimentacji, no to przykro mi bardzo, ale renta rodzinna nie przysługuje.
A jak nie było alimentacji?
Co jest...
No, no, wydaje się być dziwne, przecież małżeństwo formalnie rzecz biorąc wobec prawa trwa.
A jak jest ze spadkobraniem w takiej sytuacji?
Ale tu jest luka w przepisach dotyczących ubezpieczenia społecznego, której to przepisy ubezpieczenia społecznego istnienia od dłuższego okresu czasu liczonego w nastu latach separacji jakoś nikt nie zauważył.
Tak?
No, wydaje mi się, że to jest temat, który powinien zainteresować się naszych, naszych czcigodnych kilkuset parlamentarzystów.
Ustawodawca. A jak ze spadkobraniem, panie mecenasie?
No, mamy kolejny problem, tak? Ale teoretycznie rzecz biorąc, mamy sytuację taką, że mamy majątki rozdzielne, prawda? Czy mamy spadkobranie? Oto jest pytanie.
Przy spadkobraniu jest także małżonek, który, to jest, jest kolejna, kolejna różnica. Przy spadkobraniu jest tak, że no niestety małżonek pozostający w separacji nie dziedziczy po drugim małżonku.
Od przykrość.
A jak, panie mecenasie, wygląda kwestia obowiązku wierności?
No i tu znowu mamy różne orzecznictwo sądowe. No, na logikę i rozum wydawałoby się, że skoro małżeństwo trwa, to obowiązek wierności, mimo rozdzielności, mówiąc językiem biblijnym, łoża, tak, rozdzielności łoża, wydawałoby się, skoro małżeństwo trwa, to obowiązek wierności powinien być zachowany. A orzecznictwo tutaj jest hmm, różne. Tak? To znaczy, że, że wierność powinna być za, za,
Ale generalnie przychyla się do tego, że, że wierność powinna, że obowiązek wierności powinien istnieć z tego względu, że instytucja separacji ma na celu pomoc małżonków, pomoc, pomoc małżonkom do powrotu do, do małżeństwa.
do powrotu. Do powrotu.
No bo tak naprawdę separację można znieść na zgodny wniosek małżonków.
No więc powinna być przejściowa.
Co do zasady tak. Można znieść separację na zgodny wniosek e, małżonków. Tutaj z, e, też z tą uwagą, o której już kiedyś mówiliśmy, że e, małżonkowie na zgodny wniosek wnoszą do sądu stosowny, e, stosowny wniosek o zniesienie separacji i mogą zdecydować tutaj, że separację znosimy, ale chcemy dalej pozostawać w ustroju rozdzielności majątkowej, więc to, że wracamy do małżeństwa, nie znaczy, że wracamy do wspólności majątkowej. To jest taka...
No jak się przyzwyczaili do rozdzielności i mają właściwe dochody, no to
Dokładnie, dokładnie tak. A jeżeli jednak dojdą do wniosku, że no jednak nam już ze sobą jest nie po drodze, to <laughs> jedyną drogą jest złożenie powództwa o rozwód, które tutaj
rozwód i przy, przeprowadzenie całej procedury tak naprawdę jeszcze raz.
tak, rozwodowej. Rozwodowej, dokładnie tak. I cóż, o separacji orzeka, albo jej, o jej zniesieniu, tak, orzeka sąd okręgowy w składzie trzech sędziów, tak samo jak przy rozwodzie.
Sąd okręgowy.
Jeżeli chodzi o opłaty, to jeżeli mamy separację w procesie, czyli tutaj jest niezgoda, opłata sześćset złotych, jeżeli chodzi o separację na zgodny wniosek stron sto złotych, wniosek o zniesienie separacji również sto złotych. Co jeszcze takiego istotnego? Wzmiankę o separacji wpisuje się do aktu małżeństwa.
Aktu stanu, tak.
Także jest ta informacja w razie, to znaczy to jest, to jest istotne przy, czy przy spadkobraniu, czy przy różnych innych, innych kwestiach, gdzie są potrzebne te odpisy aktu stanu cywilnego o tym, czy, czy ta separacja była, czy jej, czy jej nie było.
No ewentualnie tak.
No, a tutaj jeżeli chodzi o obowiązek podatkowy, na przykład w przypadku darowizny, co jest, co jest dość dziwne, jeżeli chodzi o to, jak ustawodawca traktuje spadkobranie, tak, czyli spadk- małżonek w separacji nie może dziedziczyć po drugim. Jeżeli chodzi o rentę rodzinną, to zależy od tego, czy były alimenty orzeczone, czy nie, bo jeżeli były, to się renta rodzinna należy, jeżeli nie, to nie.
Czy nie było?
A jeżeli chodzi znowu o kwestie spadkowe, no to nie spadkowe, przepraszam, tylko kwestie podatkowe.
Podatkowe.
W przypadku darowizny małżonek w separacji jest traktowany jak małżonek bez separacji, czyli korzysta ze zwolnienia, o ile złoży formularz.
Czyli jak widzicie Państwo, misz masz, <laughs> tak?
Dokładnie tak.
Alimentów nie może być, a przy podatku od darowizny jest traktowany jakby jak małżonek sensu stricto.
Jak małżonek.
Czy ktoś się da zrozumieć? <laughs> Próbujemy.
Próbujemy.
Próbujemy. Myślę, że na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy Państwu. Prośba, jeżeli Państwo macie do nas pytania, to prosimy je o kierowanie na adres mailowy
Albo propozycję na kolejny odcinek.
albo propozycję na kolejny odcinek. Macie Państwo numer telefonu, tylko że prawnik na wszelkie pytania z natury rzeczy odpowiada, podkreślam słowo z natury rzeczy, odpowiada na piśmie. A, czyli w przypadku maili odpowiada mailowo, tak?
W przypadku, jeżeli zdecydują się Państwo na kontakt telefoniczny, to prosimy jeszcze o zostawienie swojego adresu mailowego, na który udzielimy stosownej odpowiedzi.
Adresu sowe odpowiedzi. Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.